Witam serdecznie. Dziś Wam pokażę, jak zrobić dwie proste surówki z ogórków małosolnych. Jak zrobić ogórki małosolne, znajdziecie na moim kanale oczywiście. A tu już mam gotowe i pokażę Wam dwie szybkie surówki. Zapraszam do przepisu. Ja tutaj mam 7 zwykłych ogórków małosolnych. Więc ogórki sobie pokroję w drobne, wąskie paseczki. Więc ogórki mam pokrojone. Teraz Wam pokażę pierwszą surówkę. O, oczywiście wkładam ogórki do innej miseczki, bo po drugiej połowy zrobię tą drugą surówkę. Do tej suróweczki potrzebujemy świeży koperek. U mnie prosto z ogrodu, pięknie pachnie. Koperek i ogórki małosolne to dosłownie jak bracia, to musi dobrze smakować.
Powiem ci, że bardzo dobre są te ogórki.
Tak?
Tak, i dają dużo siły?
No pewnie, że ogórki kiszone dają dużo siły. Dobra, teraz cebula. Cebula czerwona, bardzo drobne piórka. Może być szalotka jak najbardziej. I teraz tak, jako że tu jest tego naprawdę mało, jeden ząbek czosnku w zupełności wystarczy. Przeciśnięty przez praskę. Oczywiście teraz do tego trochę pieprzu, trochę soli i rzecz arcyważna. Ja mam tutaj olej lniany, taki wielkopolski z pierwszego tłoczenia. I ja go tutaj dodam dwie łyżki. To jest przepyszna sprawa ten olej. No jak kto lubi oczywiście, bo smak to jest kwestia gustu. Ale on nam bardzo smakuje. I do tych ogórków to on jest idealny. Oczywiście zwykła jakaś tam oliwa też się sprawdzi. Oczywiście jak najbardziej zwykła oliwa. No, <laughs> oliwa, wiadomo, jakaś tam dobra, która Wam smakuje oczywiście. Też się tutaj świetnie sprawdzi. I ja już tutaj go sobie próbuję, tą suróweczkę, bo to jest naprawdę figmik, bardzo szybko. Ona jest pyszna. Chcesz, Olek, spróbować? Ogóreczka?
Tak.
Spróbuj. I co myślisz?
Co to znaczy?
Buonissima.
Bonissima? Mua? Czyli smakuje, tak? Super. Dobra, i tą surówkę polecamy, bo naprawdę jest bardzo prosta, bardzo zdrowa. Olej lniany to jest po prostu petarda rzecz. Więc ta surówka jak najbardziej. I teraz zrobimy drugą surówkę bardzo szybko. Druga surówka, rzecz mega prosta. Potrzebujemy jogurt typu greckiego.
O, zostaw mi trochę, bo ja bardzo lubię ten jogurt.
Ja wiem, że bardzo lubisz, zostawię Ci go na pewno. Dobra, potrzebujemy jakieś tam 3 łyżki. Do tego jogurtu dodaję ząbek czosnku. On wystarczy, bo on ma nadać tylko tam gdzieś charakteru czosnkowego, ale nie ma być to mocno czosnkowe. Nawet przez chwilę zastanawiałem się, czy nie dodać dwóch ząbków, ale nie, myślę, że jeden będzie ok. Dodaję trochę soli, trochę pieprzu. Dodaję łyżeczkę musztardy miodowej, ale taką dosyć dobrą łyżeczkę, taką porządną. Ona jest trochę słodkawa, jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna ta musztarda. Teraz szczypiorek. U mnie młody szczypiorek prosto z ogrodu. Zobaczcie, jaki on jest delikatny. Ok, wsypuję do miseczki. Ja do tego dodam jeszcze troszeczkę oleju lnianego. Jak mówiłem, my go bardzo, bardzo lubimy. Też około łyżki. Dobrze. A teraz to wymieszam. Jak widzicie, nie dodaję w ogóle cebuli, bo cebulę zastępuje mi tutaj szczypiorek. Oczywiście taki sos musicie sobie spróbować, jak on smakuje. Czy on jest odpowiednio słony, czy jest odpowiednio dużo pieprzu. No, moim zdaniem jest idealnie. Teraz do tego sosu dopiero dodaję ogórki. I to wszystko będę mieszał.
Tata, ale zostaw mi trochę na talerzu.
Dobra, zostawiłem dla Ciebie ogórki jeszcze.
O, tak dużo? To super.
I to jest druga surówka. Co prawda trochę dużo dodałem jogurtu greckiego, ale to nic, bo ten sos jest naprawdę przepyszny. Ja zaraz powiem, jak to smakuje. O.
Pycha. Do tego jakiś ziemniak tylko, kurczę, i normalnie jest obiad gotowy. Olek, spróbujesz surówki?
Tak.
Super. No to trzymaj i oceń, czy jest dobra.
Za mocno piecze w język, ale jest dobra.
Czyli jest dobra, ale za mocno piecze w język?
Tak.
<laughs> Okej. Także jak widzicie, ta też Olkowi smakuje. Także no polecamy je sobie zrobić. Jak już Wam się znudzą same ogórki, to można sobie właśnie taką suróweczkę zrobić. Ok, jeszcze tutaj po wierzchu posypię, żeby to ładnie wyglądało. I ja Wam te surówki gorąco polecam. One są naprawdę dobre, one są takie fajne, fajne, lekkie, właśnie takie kurcze na lato, bo są takie upały, że normalnie nic się nie chce człowiekowi jeść, a mówię, taka dobra surówka to zawsze się sprawdzi, czy na grillu, czy do obiadu. Więc ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.